Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
W Nadleśnictwie Lidzbark na akcji Budka. Pewnie kilka osób już tutaj było z Was, a może i większość. Czy mylę się? No, dobrze.
Drugi raz.
<laughs> Ale jeszcze się tak nie zdarzyło, żebyśmy byli dokładnie w tym samym miejscu. W tej chwili tu jesteśmy w miejscowości Wery, najbliższa. W tamtym roku byliśmy z innej strony i będziemy wieszali te budki tutaj wzdłuż tej łąki z jednej strony i tam z drugiej. Tam dalej, dalej za Olszyną jest jezioro Gronowo i dalej miejscowość Gronowo. Chciałem trochę kilka słów powiedzieć na temat tych budek, przypomnieć, bo pewnie wiedza wasza już jest przez tyle lat, to bardzo duża. Po co to się robi? W jakim celu te budki wieszamy?
Dla ptaków.
Dla ptaszków, tak?
I dla nietoperzy.
Dla nietoperzy. A macie takie dla nietoperzy?
Mam, ale ja nie mam swojej.
Ale masz taki, ma taki schron dla nietoperzy? Pokaż.
Tutaj chyba ktoś mi wziął, bo nie mam swojego.
Dobrze, ale większość widzę budek dla ptaków. No budki, jak powiedzieliście, dla ptaszków, żeby miały gdzie założyć gniazdka. Ptaszki są no, bardzo, bardzo pożyteczne dla człowieka, dla leśnika również, dlatego że zjadają, ograniczają dużą ilość tych no, tak zwanych szkodników, czyli owadów żerujących na liściach.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Search but you stay lost.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for the stars. I wonder.